Jadąc tutaj do Kolbud, właśnie zacząłem sobie wspominać te poszczególne Dni Jedności Kaszubów. No i przypomniałem sobie, że zaczęliśmy w dwa tysiące szóstym roku, wtedy z inicjatywy Marka Wantoch-Rekowskiego, który wpadł na pomysł, żeby to wspaniałe kaszubskie święto urozmaicić, wzbogacić biciem rekordu w jednoczesnej grze na, na akordeonach. I bez względu na to, czy się to wszystkim podoba, czy się nie podoba, to spowodowało, że to święto no, stało się dużo bardziej popularne niż być może byłoby w takiej pierwotnej wersji, w jakiej, w jakiej było. No, stało się o, tej, o tym wydarzeniu bardzo głośno. Przez wiele lat na każdą edycję przyjeżdżały ogólnopolskie media, więc no, ten akordeon sprawił, że Kaszuby przebiły się, do, do, jeszcze bardziej się przebiły do, do świadomości ogólnopolskiej, nie tylko tutaj do, do naszej regionalnej. E, ważna impreza i cieszę się, że po tej covidowej przerwie, która no, spowodowała na pewno sporo strat też w takiej warstwie właśnie takich wydarzeń, że to wraca do, do łask, że znowu cieszy się dużym zainteresowaniem, że jest nas bardzo dużo i że możemy wspólnie sławić Kaszuby poprzez akordeon i wspólne muzykowanie.
W gminie Kòlbùdë wiedno żëlë Kaszëbi. Temù i jem baro rôd, że tak wielu waju dzys tu przëjechało z całégò Òmërzô. Ò, pòmëlëł jem. Niech kaszëbskô pieśń i mùzyka jidze dalek, hlëc na całi swiat. Wiedno Kaszëbë. Wiedno. Wiedno Kaszëbë.
U nas bardzo aktywnie działa Zrzeszenie Pomorsko-Kaszubskie, oddział w Kolbudach. E, tutaj właśnie dzięki e, ludziom z tego stowarzyszenia możemy właśnie robić różne eventy, wydarzenia właśnie kaszubskie. E, chociażby to dyktando kaszubskie jest. E, no też oczywiście w szkołach mamy język kaszubski i muszę powiedzieć, że jestem zadowolony z tej frekwencji, która dzisiaj jest w szkołach, jeżeli chodzi o ten język kaszubski, bo wiadomo, konkurencja jest duża, jest język angielski, język niemiecki, a jednak są dzieci, które chcą się uczyć swojego rodowitego języka, jakim jest język kaszubski.
Dwadzieścia lat temu, dwadzieścia lat temu garstka młodych działaczy kaszubskich zgromadziła się pod pomnikiem Świętopełka wzniesionym sumptem Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego w centrum Gdańska, aby po raz pierwszy celebrować Dzień Jedności Kaszubów. Było ich niewielu, ale byli przekonani o tym, że trzeba takie święto ustanowić, że my, Kaszubi, musimy mieć powody do radości. A tym powodem do radości, proszę Państwa, było to, że przed prawie osiemset laty wynurzyliśmy się z mroków historii. Pojawiliśmy się na dokumencie papieskim Bogusława Pierwszego, kaszubskiego księcia, który wiek wcześniej, w, lat, w latach tysiąc sto trzydziesty do tysiąc sto osiemdziesiąt siedem panował w Szczecinie. W tym dokumencie nazwano księciem Kaszubów, Dux Cassubiae. I od tego czasu istniejemy. I my jako Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie robimy wszystko, abyśmy trwali, abyśmy się znowu nie musieli zanurzyć gdzieś tam w mroki historii. Chcemy trwać. I na tym polega nasze zadanie, nasza misja i również to, że się co roku spotykamy w Dniu Jedności Kaszubów i na Zjeździe Kaszubów. W dniu takim jak Dzień Jedności Kaszubów manifestujemy naszą dumę z tego, że trwamy już tyle lat, że istniejemy, że robimy wszystko, aby trwać dalej. Robimy wszystko, aby nie zniknąć w otmętach historii, tak jak co roku znika od pięciu do ośmiu języków na świecie, po prostu ginie, nie ma ich. Robimy wszystko, aby kaszubski nie zginął, aby, aby Kaszubi trwali wierni swym tradycjom, swej wierze, swym obyczajom, świadomi swej naprawdę bardzo bogatej historii.
To jest téż mësl ò jednoce, wiara, mòwa, ale téż i bëc jednégò serca.
Baro bëm zapłac za to, że ma, możema tu so zéńc ze, ze wszëtczich partów Kaszëb, z Gochów, z Bòrów, z lasów, z nad, z nad na, naji môlégò a wiôldżégò mòrza. Witómë was baro serdecznie. Dzéń Jednotë Kaszëbów. To znaczy, że ma, jest ma jednoscą.
Że chcemy być zawsze razem, niezależnie od różnych poglądów.
Dzień Jedności Kaszubów jest właśnie związany z tym, że, że chcemy spotykać się w jednym miejscu. Ludzie, których zawsze coś tam pewno różni, ale pochodzą z różnych partów, z różnych części Kaszub. Jest wspólny też mianownik wśród tych części Kaszubów, które wymieniłem, bo to jest taki mianownik jak przywiązanie do wiary, miłość do Boga wyznawana publicznie, to także kultywowanie odrębnego języka, nauka w szkołach, oczywiście dzisiaj zostało to powiedziane, ponad dwadzieścia dwa tysiące dzieci, które się uczą języka kaszubskiego, odrębne tańce, kultura ludowa, myślę o sztukach, sztukach wizualnych, które się przecież różnią. Warto to pokazywać i że to jest po prostu duża wartość dla całego Pomorza.
Òbchòdë Dnia Jednotë Kaszëbów latos są w Kòlbùdach i jak wiedno òd czile lat są téż ògrodë lëteraturë, gdze rôczimë do pòtkaniô z ùtwórcama piszącyma pò kaszëbskù abò piszącyma gdzes w tim òkòlim, abò téż malëjącyma téż czasã, tak je, że lëterat téż malëje. Bëła promòcjô, pierszi pùbliczny pòkôz ksążczi Scygnąc miesąc, jaczi aùtorką je Karolëna Serkòwskô-Secechòwskô, a ksążkã ilustrowa ji mëma Alicjô Serkòwskô.
Liczba grających i podaję od tyłu. Cztery, cztery, no i najważniejsza jest ta z przodu. No niestety, dwieście czterdzieści cztery, ale wielkie brawa dla was. Ja myślę, że ten rekord jest do pobicia, ale musimy mieć większą halę.
Mam takie wrażenie, że z każdym rokiem jest coraz łatwiej, co jest coraz, coraz przyjemniej, coraz sprawniej. No dlatego, że duża, duża grupa, która tutaj, powiedzmy sobie, ponad połowa, to są ludzie, którzy grają z nami od początku, od dwa tysiące szóstego roku, więc z każdym rokiem jest nam coraz łatwiej. No a też nie ma co ukrywać, że w tym roku organizatorzy bardzo się postarali, chociażby o to, aby akustyka nam sprzyjała na tej sali. Ci ludzie, którzy tu przyjeżdżają, przyjeżdżają po to, żebyśmy się właśnie wspólnie spotkali, żebyśmy razem pograli, więc energia szalenie pozytywna, szalenie miła. Nie sam rekord jest tutaj najważniejszy, po prostu najważniejsze jest to, że się razem spotykamy, e, muzykujemy, promujemy nasze piękne Kaszuby, naszą kaszubską muzykę, ale y, do rekordu kolejnego na pewno dojdzie. Y, umówmy się, no, mieliśmy tr- troszeczkę przestoju ze względu na COVID. Y, w związku z tym teraz dopiero wracamy do, do formy. Myślę, że z każdym rokiem będzie coraz lepiej y, i coraz większa liczba.